Siemano widzowie. Dzisiaj gram z moim kuzynem.
Elo, elo.
Halo.
Gramy na anarchii G G.
O, no.
Zaraz, yy, to znaczy nie zaraz, tylko właśnie już zrobię bazę, naszą bazę.
No. Mhm.
Tylko nie włączaj kordów, bo wiesz, włamią się nam widzowie do
No. Czekajcie.
tej kordy.
Nie. A, widzowie. Dobra.
Dobra, yy, rozkopuj, robimy bazę, stary, rozkopuj.
Mhm. Haj. Nie wiem jak muzykę.
Tutaj. Tutaj. Może idziemy niżej.
Nie wiem też. A gdzie ty jesteś?
Tam zawsze niżej.
Dobra. Dobra. <laughs>
Idę szukać w ogóle obsydianu jeszcze.
Dobra, też.
Idziemy, a w którym bazę nisko, czy...
Nie no, nisko. Chyba że X-raya odpalamy, widzowie.
Nie no.
<laughs> Bo to jest już nie dostanę.
Bana dostaniesz.
A ile masz już obców?
Ty mi wszystko zabierałeś przed odcinkiem, więc...
Dawajcie suby, widzowie.
Tak. Na sto subów będzie specjal.
Mhm. sto subów robimy specjala.
Myślisz, że to to może być?
Mhm.
To jest mój obsydian.
Wiem.
No i ogólnie mam pięć koła, siedemset siedemdziesiąt dwa.
A ja mam trzy za trzy, widzowie, jak sami widzicie.
Miałem więcej kasy, około szesnastu tysięcy, siedemnastu.
Ja też. No, no.
Tylko że kupiłem sobie trzydzieści serc i trident.
Mhm.
A przed odcinkiem jeszcze sobie kupiliśmy po epickim kluczu, dlatego wyszliśmy do banku.
No. No. Miałem trzysta.
No i za trident, który wystawiłem za trzy i pół dolarów.
Oddaj mi tego jednego psa.
Znaczy trzy i pół tysiąca. Nie, nie oddam ci.
Aha.
Udało się, dobra.
Ej, wylej no mi wodę. Wodę mi, wodę mi wylej. Dobra, już. Eh. No. Bana.
Ej, dobra, to jest mój obs, to jest mój obs.
Uuu.
Mhm. No i ogólnie widzowie możecie pisać, e, agentstaszko dał swojego posta i możecie pisać jakieś I P.
Aternosy, aternosów swoich, bo będę testować.
No może jeszcze ze mną testować.
No. Zrobimy odcinek po prostu, wiecie.
Oj, spadłem. Czekaj.
Kurde, weź zabierz tą wodę.
Potrzebowałem zrobić wszystko. No i ogólnie na początku zarabiałem na anarchii tak, jak zaczynałem, że ten obsydian kupiłem sobie diamentowy za jakiś za pięćdziesiąt dolarów kupiłem diamentowy.
No, no, no ja też. No, no.
Sprzedawałem obsydian po czterysta pięćdziesiąt.
Mhm.
I on normalnie szedł. Oj, Boże.
No.
Chciałem to zrobić.
No. Oddaj tego psa.
Uuu, jak to jest obsa.
No, sporo. Ja już mam prawie stak.
I może jeszcze będziemy nagrywać odcinek z jak otwieramy kluczyki.
No, to będzie też dzisiaj, widzowie. To będzie dzisiaj, widzowie, ogólnie.
Ale może.
Odda oddaj tego psa. Kurde, ile tego psa tu jest, widzowie. Ja już mam stak, wystawiam go. Wystaw jeden.
Weź tego za pięćset pięćdziesiąt teraz wystaw.
sześćset czterdzieści, pięćset, czekaj, pięćset pięćdziesiąt.
Mógł podrożeć.
Nie.
Bo właśnie tacy, tacy ludzie, co mają dużo kasy, a się biją, no to im jest potrzebny obsydian albo do trapów, albo no ogólnie. Do nie wiem.
Dobra, wystawiłem za tyle.
Dobra.
Jak sami widzowie widzieli.
Dobra, robię w ogóle?
Zrobiłeś?
No, udało się.
Spoko, ja też bym zrobił.
Wlałem ci wodę, wlałem ci wodę.
Czekaj, a gdzie ty tam skoczyłeś? Gdzie ty tam skoczyłeś? Hm?
Oj, tutaj. No tak, zobacz mój nick, tam na dole.
Ła! Sorki, widzowie. A gdzie to jest?
Ej, mam wiaderko, weź sobie tu stąd wodę, bo ci nic
Nie, nie mam wiaderko. Nie mam wiaderka, co?
Nic. O, Gotowe miejsce na bazę. No my tu mamy, stary.
Gdzie? Ty, no nie musimy kopać. Widzowie, jaki fart.
O, tu może mieć... O!
Gdzie ty jest?
Dobra, nie, robimy tutaj, stary.
A gdzie ty jesteś?
Nie tam do się jaskini.
What?
Może być jakaś farma.
No. Ej, dobrze widzowie, jest. Ej, nawet woda jest. Czyli tutaj była jakaś farma, widzowie.
No na pewno. No na pewno.
Mhm.
Ja tutaj daję, tutaj daję.
Dobra.
Tutaj też daję. Tutaj będzie farma robiona.
Mhm. Ej.
Mm.
Ej, Bartek. Widziałeś?
No, no.
Czekaj. No.
O! Piesek dusz.
No. Więcej nie ma tego.
Ej, to normalnie jest baza. Weź się szybko.
Ty no?
Mini baza, to są craftingi i piecyk.
Mini baza, no.
Ale tu jest wyjście drugie do tego. To trzeba to, stary, zabudować.
No zabuduj.
Powinno wbijać. Czekaj, nie, tu jest... Tu jest to przydatne wejście. Tu się...
Ej, ej, Bartek. Zabuduj. No.
No, no, no. To też się
To też, to też. To i to. I to też!
No wiem,
I to też. Czekaj.
jest jakiś, czekaj, masz, masz Ender Chesta?
Nie. Nie.
Czekaj.
Dobra. Mam bana.
Ej, ja tu ustawiam homa.
Ja też.
Robić home. Lewym, aby zapisać lokalizację. Prawym, aby zwiedzić. Dobra. Dobra, mam tutaj domek. Jeżeli teraz wezmę sobie...
Ej, gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś?
Ja tam jestem w tej dużej takim tym, nie w tej farmie.
No, w tym dużym.
Dobra. I później idę na spawna do Ender Chesta. Mam tam yy, chyba kowadło i enchant, no.
Dobra.
Jest.
No to ja na ciebie czekam.
No, mam już te biblioteczki.
Widzowie, ja, mam, ja bym nagrał, jak od, otwieramy te klucze. No nie. Ale to będzie krótkie, widzowie. Ja myślę, że mi dropnie Elka z anarchicznej, bo kupuję pakiet bogacza, widzowie. Rozumiecie to?
Za...
I siedemset, no. Git.
Ja...
Dobra,
Dobra, ja też wystawię. Jak nie?
Okej, co brać z Ender Chesta?
Nie wiem.
Tego Shulkera, Enchant, kowadło i całe drewno, jakie mam. Home. Lewo mam się przeteleportować. Dobra, idę do siebie.
Ej, wiesz, że ja mogę pod H ustawić se homa?
Pod H?
Nie, czekaj. Chyba jak mam wursta włączonego. Aha, widzowie, wywalają mnie już kolejny raz z serwa. No naprawdę, Bartek mnie wywaliło już.
Teraz pełna, bo... No wezmę coś. Po prostu potrzebuję.
Mhm.
Mam, dobra.
Ej, jesteś? Gdzie ty?
Czekaj.
Mm-mm.
Coś. Coś. Um, to... Um, to... Wezmę sobie jedzenie. I lecę na homa.
Dobra. Jak, ej widzowie, jak chcecie ten, jak chcecie z nami grać i chcecie być w naszym klanie, to wiecie co, subskrybujcie.
No.
Jeszcze sto subów i specjal.
Ym, jest to dobre oczywiście.
Tu tam budować trzeba trochę.
No co ty robisz?
Nie wiem.
No co ty robisz? Dobra.
Jeszcze, nie, tu jest jeszcze dziura. Ej, nie. Ej, bo tutaj jest więk. Ej, bo mamy nawet nieskończone źródełko wody. Wiesz gdzie? Tutaj.
Ej, czekaj, to jest więcej niż to.
No to? Tu?
Ej, tam coś jeszcze jest.
Au!
Sorry, sorry, sorry. O drewno, dobra, biorę. Bo ja ogólnie mam prawie już dwa staki
Bierz, bierz. Aha.
To nie z tego, co zbieram, tylko w Enderchestie miałem.
Hmm.
Dobra, chodź, idę robić enchant. Nie wiem, czy mam chyba na trzydziesty level, nie wiem.
No, wejdź tam.
No nie mogłem.
No w ogóle. Ej, a masz motyka?
Motyka?
No. Czekaj, bo to trzeba zamurować, chodź.
Trzeba tutaj Ender Chesta ogarnąć. Czekaj, sklep, ja kupię.
Dobra.
Sklep za wirtualną walutę. sto pięćdziesiąt dolarów, dobra.
Mhm. Eee.
Za trzy staki kupiłem, mam.
Widzowie, dawajcie suba i łapkę.
To gdzie? O, czekaj. To tutaj, nie?
No, no tak, tak, tak.
Kładziemy. Poczekaj, to może najpierw enchant zrobię.
No.
Tu, tu.
Ej, a, a pamiętasz tą naszą bazę? Kolejną? Pamiętasz?
No, fajna była.
Ja, no, tylko że nas tak wyzywał ten typ. Co nie?
Naprawdę.
No. A wtedy jeszcze nie miałem widzowie kanału, więc nie mogliśmy nagrać. Czekaj, jak...
Tu masz motykę, trzymaj, weź se.
Czekaj, jak... Nie wiem jakie...
Weź tego motykę! Tylko nic nie zabieraj, tylko motykę.
Ale nie, mam w ceku motyka. Ja mam w ceku.
Czekaj, odejdź, żebyś mi tego
Ej, a masz, masz lapis? Bo chcę zobaczyć jakie... Ile jest enchantu. No to musimy kopać.
Albo kupić na Achu.
No, myślisz...
Jest w ogóle najniższej ceny wziąłem. Może się uda coś.
Ej, weź no kup, bo ja nie chcę, mam mało hajsu, bo jest w sklepie. W sklepie jest. No, w sklepie.
pięć dolarów?
No, pięć. Drogo. Kup zestak. Albo nie, kup dwa, jeszcze ja.
Stary, trzysta by wtedy.
No.
Dobra, kupiłem stack.
Kup jeszcze jeden dla mnie. Jaki jest? Daj, daj mi trochę.
Daję ci pół staka.
No daj, będziemy mieć porówno.
Ja ogólnie mam trzydziesty level, więc ja mogę coś zenchantować. Tylko nie mam za bardzo co.
A mam...
Na Achu jest coś do takiego, takiego samego co zenchantowanie.
Nie,
Rzadki klucz za czterysta sześćdziesiąt dolarów.
nie wiem. Ej, stary, B, ja nie mogę nic enchantować.
Nie wiem.
A, czekajcie, bo ktoś mi chyba napisał, widzowie. Nie, nikt mi nie chyba napisał. A, i jeszcze dam wam y, w opisie y, mam naszego Discorda, jak chcecie pogadać. Co nie?
Nie wiem, czy nie.
No to ja dam swojego.
Ej, nie wiem, czy widziałeś, kupiłem prezent poziom pierwszy za sto dolarów.
I co?
Dostałem. Nie wiem, co dostałem.
Koksy.
Nie.
To co?
Nie wiem, czy dostałem banie ochrona dwa.
O, sorry.
Jezu, ja myślałem, że jakiś typ się tu kopa.
Sorry. <laughs> Tymczasem pięć minut później. O, jakaś baza. A tymczasem za tobą.
No jeszcze anarchiczny myślałem.
No.
Dobra, ja będę to zaburowuję.
Dobra. Ja też. O, dziura. O, tutaj też jest dziura.
Mhm.
I też git.
Wszystko chyba.
A tam? Widzowie, nie poka...
Jeszcze tak fajnie oddzielić.
Nie pokażę wam kordów, widzowie, wiecie. Żebyście nam się nie włamali. Ale jest dziur, duża dziura. Ej, chodź tu zamurujesz, bo ja już mi się bloki kończą.
Mam, mam tylko naście dirta. Ale to? Czemu to?
Nie to, bo patrz. Tu jest tego dużo. No. No. Tu jest git, no.
A co to jest tutaj?
Nie, tam, tam nic nie ma.
Tu nie ma, tam nic nie ma. Chodź.
Dobra, tam to jest wełna X D.
Mm.
Postawię ją.
Ja biorę Tutaj
Postawię ją. Święta wełna. No. Jest X Clarfi X. Nie ma X Clarfiego. Sorki, widzowie, katar mam. Jezus. Ej, bo ja nie mogę nic zenchantować.
Może jest zenchantowany.
No. O, Ender Chesta ogarnąłeś. Czekaj, masz crafting może?
No tu jest
No dobra. To czekaj. Bo mam diaksy.
Ogólnie mam dużo setów w S D K.
Starczy mi na klatę? Starczy. A teraz będę mógł? No. Teraz mogę. Czekaj. Dobra, jest na trzydziesty level, to git. Jest na trzydziesty level. A, widzowie. I mam trzy zmianki. Chcesz jedną? To może, wiesz co. Ej, dawaj zaczarujmy swój mieczyk. A da się kilof?
Dobra, mogę?
No masz jedną. Ej. Co ty tu masz?
Idź, idź.
<laughs> Ile masz tych setów tam?
No wiem właśnie.
Ej, masz jeden, to zaczarujmy swoim, swój mieczyk.
To czekaj, ja sobie wezmę inny.
Trzy. A no.
Czaruję za ten.
Żeby, no, ja se.
Wezmę sobie ostrość trzy zaczaruję.
Ja też. Dobra, trzy, trzy, cztery,
Plus cztery.
trzy, trzynaście.
Nie mam szesnaście. Chcesz oberwać?
Nie! Bo ja dednę! No co robisz?
Serio z ostrość trzy?
A, pół H P mi zadało, to sorry.
Ale to nie jest ten. Ja mam lepszy.
To mi pół... Masz, masz mnie nie bić tym. No. No nie bij mnie tylko.
Ma, mam lepszy, ja mam lepszy trochę.
Muszę dać czeka.
No i co jeszcze robimy w bazie?
Nie wiem.
No i co jeszcze robimy w bazie? Mm.
Trzymaj.
Mm, co tu jest? Dobra.
No to co, robimy tą bazę?
No może w sumie tak.
To dawaj farmiemy, stary. Motyką, chodź.
To ja mogę już rozlewać wodę i tak dalej.
Znowu mnie wywali?